D.7 Czy anarchiści przeciwstawiają się walkom narodowo-wyzwoleńczym? Chociaż anarchiści są przeciwnikami nacjonalizmu, patrz poprzednia sekcja, nie oznacza to, iż pozostają oni obojętni wobec walk narodowo-wyzwoleńczych. Wprost przeciwnie. Wedle słów Bakunina, czuje się patriotą wszystkich uciskanych ojczyzn. Narodowość to lokalny fakt historyczny, który, podobnie jak wszystkie rzeczywiste fakty nie czyniące nikomu krzywdy, ma prawo domagać się powszechnego uznania. Każdy lud, podobnie jak każda osoba, jest tym, czym jest nie z własnego wyboru i dlatego ma prawo być sobą. Tożsamość narodowa nie jest zasadą, jest to prawowity fakt, tak samo jak czyjaś indywidualność. Każda narodowość, wielka czy mała, ma niezaprzeczalne prawo do bycia sobą, do życia według swojej własnej natury. Prawo to jest po prostu następstwem powszechnej zasady wolności. Cytat podany przez Alfredo M. Bonanno w książce Anarchism and the National Liberation Struggle, Anarchizm a walka narodowo-wyzwoleńcza, S. 19-20. W bliższych nam czasach Murray Bookchin wyraził podobne odczucia: żaden lewicowy wolnościowiec nie może przeciwstawiać się prawu ujarzmionego ludu do ustanowienia siebie odrębnym podmiotem politycznym, czy to w postaci wolnościowej konfederacji, czy też państwa narodowego opartego na hierarchicznych i klasowych niesprawiedliwościach. Nationalism and the National Question, Society and Nature, pp. 8-36, no. 5, p. 31. Ale nawet pomimo tego anarchiści nie wynoszą idei wyzwolenia narodowego do rangi bezmyślnego dogmatu wiary, jak to czyniło w minionym stuleciu wielu lewicowców znajdujących się pod wpływem leninizmu, nawołujących do popierania uciskanego narodu bez uprzedniego zbadania, jakiego rodzaju społeczeństwo dany ruch narodowo-wyzwoleńczy prawdopodobnie by wykształcił. Takie postępowanie, jak dowodzi Bookchin, byłoby popieraniem walk narodowo-wyzwoleńczych w celach instrumentalnych, po prostu jako środka osłabiania imperializmu, co prowadzi do sytuacji moralnego bankructwa, gdyż socjalistyczne idee zaczynają być kojarzone z autorytarnymi i etatystycznymi celami antyimperialistycznych dyktatur w krajach wyzwolonych ibid. S. 25-31. Ale przeciwstawianie się ciemiężcom nie jest równoznaczne z nawoływaniem do popierania wszystkiego, co czynią do niedawna skolonizowane państwa narodowe ibid. S. 31. Zatem anarchiści zwalczają obcy ucisk i zazwyczaj sympatyzują z próbami tych, którzy go cierpią, aby z nim skończyć. Nie znaczy to, że koniecznie musimy popierać ruchy narodowo-wyzwoleńcze jako takie. W końcu pragną one zwykle stworzenia nowego państwa, ale nie możemy też siedzieć z założonymi rękami i patrzeć, jak jeden naród uciska inny, a więc działamy na rzecz powstrzymania tego ucisku, na przykład protestując przeciw narodowi uciskającemu i próbując spowodować, aby zmienił swoją politykę i wycofał się z mieszania się do spraw narodów uciskanych.
Głównym problemem z walkami narodowo-wyzwoleńczymi jest to, że zazwyczaj przeciwstawiają one wspólne interesy narodu interesom ciemiężycieli, ale zakładają, że interesy klasowe są bez znaczenia. Chociaż ruchy nacjonalistyczne często przecinają linię podziałów klasowych, to jednak wciąż dążą do zwiększenia autonomii pewnych części społeczeństwa, pomijając zarazem interesy innych jego części. Zdaniem anarchistów, nowe państwo narodowe nie wniesie żadnej zasadniczej zmiany do życia większości ludzi, którzy dalej pozostaną bezsilni zarówno pod względem ekonomicznym, jak i społecznym. Rozglądając się po świecie i patrząc na wiele istniejących państw narodowych, widzimy tak samo ogromne jak wcześniej kontrasty pod względem władzy, wpływów i bogactwa, ograniczające samookreślenie się ludzi z klas pracujących, nawet jeśli są oni wolni pod względem narodowym. Mówienie o wyzwalaniu swojego własnego narodu od imperializmu wydaje się hipokryzją ze strony nacjonalistycznych przywódców, gdy jednocześnie popierają oni tworzenie kapitalistycznego państwa narodowego, które będzie uciskało swą własną ludność i, być może, samo w końcu stanie się imperialistyczne, gdy osiągnie pewne stadium rozwoju i będzie musiało szukać zagranicznych rynków zbytu dla swoich wyrobów i kapitału w celu kontynuowania rozwoju gospodarczego i urzeczywistnienia odpowiednich poziomów zysków, co się dzieje na przykład z Koreą Południową. W odpowiedzi na walki narodowo-wyzwoleńcze anarchiści podkreślają znaczenie samowyzwolenia klasy pracującej, które może zostać osiągnięte jedynie na drodze samodzielnego wysiłku jej członków, tworzących swoje własne organizacje i wykorzystujących je. W tych działaniach nie może być oddzielenia celów politycznych, społecznych i ekonomicznych. Walka przeciwko imperializmowi nie może zostać oddzielona od walki przeciw kapitalizmowi. Takie było i jest stanowisko większości ruchów anarchistycznych stojących w obliczu zagranicznej dominacji, połączenie walki przeciwko obcemu panowaniu z walką klasową przeciwko rodzimemu uciskowi. W wielu innych krajach, m.in. w Bułgarii, Meksyku, na Kubie i w Korei, anarchiści próbowali, przy pomocy swojej propagandy, a przede wszystkim czynów zachęcać masy do przekształcenia walki o niezawisłość polityczną w walkę o rewolucję społeczną. Sam Dolgoff, The Cuban Revolution, A Critical Perspective, S. 41. Dolgoff odnosi się do ruchu kubańskiego, ale jego komentarze dadzą się zastosować do większości historycznych i obecnych sytuacji. Powinniśmy jeszcze przypomnieć, że anarchiści w krajach imperialistycznych także zwalczali ucisk na tle narodowym, zarówno słowami, jak i czynami. Na przykład czołowy japoński anarchista Kotoku Shushi został fałszywie oskarżony i stracony w 1910 roku, po tym, jak prowadził kampanię przeciwko japońskiej ekspansji. We Włoszech ruch anarchistyczny zwalczał ekspansję tego kraju ku Erytrei i Etiopii w latach 80. i 90. XIX wieku i zorganizował masowy ruch antywojenny przeciwko inwazji na Libię w 1911 roku. Fer.
1909 hiszpańscy anarchiści zorganizowali masowy strajk przeciw interwencji zbrojnej w Maroku. W nowszych czasach anarchiści we Francji walczyli przeciwko dwóm wojnom kolonialnym, w Indochinach i Algierii. W latach 50. i wczesnych 60. anarchiści całego świata zwalczali agresję Stanów Zjednoczonych w Ameryce Łacińskiej i Wietnamie, ale musimy odnotować, że bez popierania stalinowskich reżimów na Kubie i w Wietnamie, przeciwstawiali się wojnie w Zatoce Perskiej w 1991 roku, podczas której większość anarchistów ogłosiła wezwanie żadnej wojny prócz wojny klas, jak również zwalczali sowiecki imperializm. W praktyce ruchy narodowo-wyzwoleńcze są pełne sprzeczności między tym, jak szeregowi działacze widzą dokonywanie się postępu, i ich marzeniami i nadziejami, a życzeniami ich przywódców i przedstawicieli ich klasy rządzącej. Przywództwo zawsze będzie rozwiązywać ten konflikt na korzyść przyszłej klasy rządzącej. Najczęściej aż do tego stopnia, że umożliwia to pojedynczym uczestnikom tychże walk zdać sobie sprawę z tego rozłamu i zerwać z tą opcją polityczną, przybliżając się do anarchizmu. Ale w czasach silnego konfliktu sprzeczność ta staje się bardzo oczywista i na tym etapie jest możliwe, by znaczna liczba bojowników zerwała z nacjonalizmem, o ile istnieje jakaś alternatywa, która uwzględnia ich rozterki. Zważywszy, że anarchista nie idzie na kompromis w sprawie swoich ideałów, takie ruchy społeczne przeciwko obcemu panowaniu mogą stanowić cudowną okazję do rozpowszechniania naszych poglądów politycznych, ideałów i pomysłów, i do wykazania ograniczeń i zagrożeń nacjonalizmu jako takiego oraz przedstawienia sensownej alternatywy wobec niego. Dla anarchistów kluczową kwestią jest to, czy wolność ma być wolnością dla abstrakcyjnych pojęć, takich jak naród, czy też dla jednostek, z których składa się dana narodowość i które dają jej życie. Ucisk musi być zwalczany na wszystkich frontach, w obrębie narodów i między narodami, ażeby ludzie z klas pracujących zdobyli owoce wolności. Każdy ruch narodowo-wyzwoleńczy, opierający się na nacjonalizmie, jest skazany na fiasko jako ruch na rzecz rozszerzania ludzkich swobód. Dlatego anarchiści odmawiają uczestnictwa w walkach na froncie narodowo-wyzwoleńczym, uczestniczą za to w walkach na frontach klasowych, które mogą wchodzić albo nie wchodzić w zakres walk narodowo-wyzwoleńczych. Walka musi się rozszerzać aż do ustanowienia na wyzwolonych terytoriach struktur gospodarczych, politycznych i społecznych, opartych na organizacjach federalistycznych i wolnościowych. Alfredo M. Bonanno, Anarchism and the National Liberation Struggle, Anarchizm a walka narodowo-wyzwoleńcza, S. 12. Więc chociaż anarchiści demaskują prawdziwe oblicze nacjonalizmu, nie pogardzamy stanowiącą jego podstawę walką o tożsamość i samostanowienie narodowe. Nacjonalizm tylko wypacza tę walkę. Dodajemy odwagi akcjom bezpośrednim i duchowi buntu przeciwko wszystkim formom ucisku, społecznym, ekonomicznym, politycznym, rasowym, płciowym, religijnym i narodowym. W ten sposób dążymy do przekształcenia walk narodowo-wyzwoleńczych w walki o wyzwolenie człowieka.
A walcząc przeciwko uciskowi, walczymy o anarchię, wolną konfederację komun opierających się na zgromadzeniach w miejscu pracy i w lokalnej społeczności, konfederację, która wyrzuci państwo narodowe, wszystkie państwa narodowe, na śmietnik historii, gdzie się znajduje ich miejsce. A jeśli chodzi o tożsamość narodową w obrębie społeczeństwa anarchistycznego, nasze stanowisko jest jasne i proste. Bakunin przedstawił je w odniesieniu do niepodległościowych walk Polaków w XIX wieku. Anarchiści, jako wrogowie wszystkich państw, odrzucają prawa i granice zwane historycznymi. Dla nas Polska zaczyna się dopiero tam, i naprawdę istnieje tylko tam, gdzie masy pracujące chcą być Polakami, a kończy się tam, gdzie, odrzuciwszy wszystkie poszczególne więzi z Polską, masy pragną ustanowić inne więzi narodowe. Cytat z pracy Bakunin, Jean Caroline Cachm, w Socialism and Nationalism, Socjalizm a nacjonalizm, tom 1, s. 22 49, 43.